Witam Cię serdecznie. Zapraszam Cię do wzięcia udziału w konkursie, którego finał będzie 31 marca 2014 roku. Natomiast start odbył się 1 grudnia. Musisz teraz kalkulować, na którym etapie jesteś. W każdym bądź razie konkurs jest cały czas, nawet w ostatnim tygodniu można dołączyć. I teraz troszeczkę informacji na temat samego konkursu. Przede wszystkim, jaka jest główna nagroda? Nagroda jest dosyć, wydaje mi się, atrakcyjna, ponieważ MacBook Air jest komputerem, który kosztuje prawie 5000 zł, ale to jeszcze nic, ponieważ stały dochód, który dzięki tej wygranej otrzymasz, wynosi prawie ponad 8400 rocznie. Także stały dochód w kolejnym roku również, bo to już jest stały przypis dla tego, kto będzie miał 10 klientów. O tym za chwileczkę. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy zarejestrować się na stronie dezi.pl lub tutaj u góry masz dwa linki. Jeden jest dla klientów, czyli tych osób, które już współpracują z naszą księgowością i mają firmy, mają spółki, lub jeżeli nie korzystasz z tych możliwości, również możesz brać udział w konkursie i promować nasze usługi. Tutaj widać na tym czerwonym tle, że mamy do wygrania tak: MacBook Air, iPad, iPod. Kto wie, czym się charakteryzują produkty Apple'a, doskonale wie, jaka jest różnica między tymi dwoma gadżetami. Oraz zewnętrzny dysk 500 GB. Mówiąc krótko, są to rzeczy, które niekoniecznie akurat mamy, ale na pewno każdemu się przydadzą. Jakie są zasady konkursu? Więc tak, aby wygrać nagrody, wystarczy na pierwsze miejsce, czyli aby wygrać MacBooka i 700 zł minimum miesięcznego dochodu, wystarczy zarekomendować do 31 marca 10 klientów. Nawet jeżeli zarekomendujesz w ostatnim tygodniu i procedury się rozpoczną, również będzie ten klient liczył się do zamknięcia, czyli po prostu procedura może trwać nawet i powiedzmy sobie cały miesiąc, to będzie Twój klient. Czyli de facto konkurs jest 31 zakończenie, ale do tego momentu wszystkie rozpoczęte procedury mogą nie być ukończone.
Możesz również zdobyć na przykład tylko klientów na dwóch pierwszych poziomach. I może ich być 6. Lub też możesz zdobyć w całej strukturze 8 klientów. Wtedy już niezależne jest to od na którym poziomie są, ponieważ osoby polecone również mogą polecać. Na czym polega program partnerski? Czyli pierwszy poziom, drugi poziom to jest polecony poleconego, polecony poleconego, polecony i tak dalej. Cały czas w dół lub w górę, jak to woli. Może w ten sposób zbudować się największa struktura i to już jest ostatni punkt. Struktura, która nie będzie miała żadnego klienta. Tak? Czyli jest duża struktura, pusta. Również z tego tytułu będą nagrody. Także w zasadzie tutaj nagrody są na każdym kroku. Są również i mniejsze nagrody co tydzień. Można w tym konkursie, czy można dzięki współpracy z Dezi.pl zarabiać 10 tysięcy miesięcznie. Wystarczy, że na przykład, tu jest taki przykład podany, zaprosisz 30 klientów bezpośrednio. Oczywiście klienci muszą być zaproszeni efektywnie, czyli muszą zostać klientami, muszą skorzystać z usług. W tym momencie minimalna kwota, która będzie wypłacana na Twoje konto za jednego klienta, będzie wynosiła 70 zł. 30 klientów razy 70 zł równa się 2100 zł miesięcznie, razy 12 miesięcy 25 tysięcy i już tak co roku. Oczywiście tutaj cały czas wspominam, że taką nagrodą w tym przypadku powiedzmy sobie symboliczną jest po prostu MacBook Air wartości 5000. I teraz pytanie klucz. Co jeśli każdy zadowolony klient zarekomenduje tylko dwie osoby? Nie mówię, że musi to zrobić od razu, może na przestrzeni roku. Pytanie, co się stanie? Jakie wtedy mogą być pieniądze dla Ciebie? O tym więcej oczywiście będzie na konferencji, która się odbędzie, czy odbyła już 2 grudnia w poniedziałek. W jaki sposób wspieram strukturę? Więc przede wszystkim takim podstawowym, myślę, atutem współpracy ze mną to jest doświadczenie, które posiadam, doświadczenie marketingowe, wieloletnie. Zresztą, jeżeli ktoś obserwuje mnie, to wie doskonale, ilu mam fanów. Lista mailingowa w tym momencie przekroczyła 12 tysięcy przedsiębiorców, respondentów. Know-how, czyli powiem dokładnie co, jak oraz jaka jest rzeczywista wartość mojej wiedzy i narzędzi dla Ciebie. Będziesz wiedział, co z tym zrobić. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam serdecznie.
Przy moim bezpośrednim wsparciu otrzymasz strony www, będziemy robić konferencje, będzie oczywiście bezpośrednia pomoc dla klientów, czyli osoby zainteresowane, powiedzmy sobie, w małych grupach będziemy takie spotkania mogli robić, czy na Skype'ie, czy w pokoju konferencyjnym. Również dla menadżerów zespołów takie szkolenia z ich klientami są przewidziane. Jeżeli będą spotkania i zorganizujecie, czy zorganizujesz spotkanie w swoim mieście, na które zadeklaruje przyjście 20 osób, również przyjadę czy przylecę do tego konkretnego miasta, Kraków, Warszawa, Łódź, i takie spotkanie z Twoimi zaproszonymi gośćmi oczywiście się odbędzie. Profesjonalnie, być może będzie również tutaj obecna i księgowość, czy to z Wielkiej Brytanii, czy z Polski. Także zapraszam serdecznie. Ty również zaproś znajomego na naszą stronę i zobacz, jak możesz wykorzystać te możliwości do promocji.